Inwestycja zlokalizowana jest w obszarze południowych dzielnic Gdańska, u zbiegu ulicy Azaliowej i Kalinowej. W bezpośrednim sąsiedztwie nowo projektowanej szkoły znajdują się skupiska istniejącej zabudowy mieszkaniowej, jedno- i wielorodzinnej oraz rozwinięty układ komunikacyjny w postaci obwodnicy trójmiejskiej, drogi ekspresowej S sześć oraz ulicy Kartuskiej, drogi krajowej numer siedem. Dla pełnego skomunikowania terenu inwestycji konieczna jest modernizacja lokalnego układu komunikacyjnego z uzupełnieniem ciągów pieszych i wprowadzeniem elementów uspokojenia ruchu celem zwiększenia bezpieczeństwa ruchu drogowego i pieszego. W ramach inwestycji planuje się przebudowę ulicy Azaliowej oraz budowę chodnika w ulicy Kalinowej. Kompleks dydaktyczny zlokalizowany w północnej części działki stanowią trzy połączone funkcjonalnie budynki. Szkoła podstawowa, sala gimnastyczna i basen, nawiązujące skalą i charakterem do otoczenia. Kompleks dydaktyczny przewidziany jest dla sześciuset dwudziestu pięciu uczniów z podziałem na dwadzieścia cztery oddziały, w tym cztery oddziały dla klas zerówek, dziesięć oddziałów dla klas młodszych jeden trzy i dziesięć oddziałów dla klas starszych cztery sześć. Od południa zaprojektowano tereny rekreacyjne z boiskami sportowymi i placami zabaw. Wejście główne na teren szkoły oraz dwa wjazdy od strony ulicy Azaliowej. Dodatkowo od strony południowej ulicy Lubczykowej wejście piesze. Wejście główne do kompleksu znajduje się w części północnej budynku dydaktycznego od strony ulicy Azaliowej. W bezpośrednim sąsiedztwie wejścia zlokalizowano przestronny hol główny, bibliotekę, pomieszczenia dydaktyczne i węzły sanitarne. Na najniższej kondygnacji budynku szkolnego usytuowano szatnie z podziałem na grupy wiekowe, szatnie wieszakowe dla dzieci młodszych i szatnie z szafkami skrytkowymi dla dzieci starszych. Lokalizacja stref szatni w obiekcie umożliwia odrębną drogę ucznia młodszego i starszego do pomieszczeń dydaktycznych. W budynku szkoły przewidziano dwie sale lekcyjne dla zerówek, jedenaście sal lekcyjnych dla klas jeden trzy i jedenaście sal lekcyjnych dla klas cztery sześć. Każda z sal lekcyjnych przewidziana na trzydziestu uczniów jest wyposażona w tablice interaktywne. Prowadzący zajęcia mogą również korzystać z komputerów, projektorów i innych pomocy naukowych. W budynku szkolnym przewidziano pracownie komputerowe, pracownie językowe, gabinety przedmiotowe. Skrzydło północno-zachodnie budynku dydaktycznego przeznaczono na stołówkę oraz zaplecze kuchenne przystosowane do żywienia cateringowego. Stołówka posiada sto trzydzieści sześć miejsc siedzących. Planuje się wydawanie do pięciuset posiłków dziennie.
W budynku szkoły przewidziano dwie świetlice. Świetlica dla starszych dzieci wyposażona została w stanowiska komputerowe umożliwiające odpowiednie warunki do nauki własnej, a program realizowany w świetlicy zagospodaruje uczniom czas wolny. Dla młodszych dzieci świetlicę stanowi sala zabaw. Na parterze budynku dydaktycznego w skrzydle północno-wschodnim zaprojektowano bibliotekę środowiskową z czytelnią, która będzie dostępna również dla mieszkańców dzielnicy. Część biblioteczna posiada osobne wejście zlokalizowane od strony wschodniej, z holem, szatnią oraz toaletami. Biblioteka składa się z dwóch czytelni oraz wypożyczalni. W budynku hali sportowej zaprojektowano aulę o powierzchni około trzystu siedemdziesięciu metrów kwadratowych, przewidzianą na około trzysta osób, wyposażoną w sprzęt audiowizualny do odtwarzania projekcji multimedialnych oraz oprawę muzyczną szkolnych uroczystości i spektakli. Salę gimnastyczną o powierzchni tysiąca stu metrów kwadratowych z możliwością podziału na dwie mniejsze zlokalizowano na parterze budynku hali sportowej. W jej bezpośrednim sąsiedztwie zaprojektowano zaplecze szatniowe i węzły sanitarne, jak również salę do zajęć korekcyjnych, siłownię, salę pomocniczą. W południowej części działki zlokalizowano kompleks boisk szkolnych z nawierzchnią syntetyczną, boisko do piłki nożnej pokryte trawą syntetyczną i boisko wielofunkcyjne do piłki koszykowej, siatkowej, tenisa, pokryte nawierzchnią poliuretanową oraz pełnowymiarową bieżnię i skocznię. W południowej części terenu zaplanowano również place zabaw. W hali basenowej zaprojektowano basen o wymiarach dwanaście i pół na dwadzieścia pięć metrów, z wydzieloną czterotorową częścią pływacką oraz częścią rekreacyjną. W części rekreacyjnej znajdują się atrakcje wodne typu masaż karku, masaż ścienny, gejzer dna, ławeczka podwodna. W hali zaprojektowano także brodzik dla osób niepływających o wymiarach pięć na dwanaście i pół metra z atrakcjami typu masaż karku oraz wanną z hydromasażem. Bezpośrednio przy hali basenowej usytuowano saunę. Szkoła podstawowa przy ulicy Azaliowej w Gdańsku będzie miejscem nie tylko edukacji, zabawy i rozwoju dzieci, ale również miejscem rozwoju kulturalnego i rekreacji sportowej dla mieszkańców dzielnicy w godzinach popołudniowych. Prezentowana inwestycja stanowi typowy, wielobranżowy projekt budowlano-wykonawczy zespołu szkolnego wraz z salą gimnastyczną, basenem i zagospodarowaniem terenu, który można zaadaptować w nowych lokalizacjach.